Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 11 października. Kolejny tydzień studencki się już zaczął, dzisiaj jest wtorek. Wczoraj byłam na uczelni. Zmienili mi troszeczkę plan i teraz każdy poniedziałek mam na uczelni, ale w sumie nie narzekam, będę się częściej widywała z ludźmi z roku, także fajnie. Zrobiłam sobie właśnie śniadanie. Chciałabym, żeby ten vlog miał taki jesienny klimat, natomiast moje śniadanie bardziej przypomina lato. Powiedzmy, że to jest takie pożegnanie z latem. Jest już godzina 9:30. Chciałam dzisiaj wstać trochę wcześniej, ale jakoś nie mogłam się zwlec z łóżka i w sumie nie miałam po co wstawać dzisiaj tak wcześnie, ponieważ wykłady zaczynam o 13 dopiero, także spoko, mam jeszcze bardzo dużo czasu do moich wykładów, 3,5 godziny ponad i chciałabym, żeby ten poranek, te przedpołudnie było produktywne, więc postaram się dzisiaj zrobić jak najwięcej fajnych rzeczy i zapraszam Was do oglądania tego vloga. Chciałabym sobie zrobić kawę w moim termosie, ale niestety któryś z moich rodziców wzięło go ze sobą dzisiaj do pracy i pozostaje mi wykorzystanie takiej butelki. Nie wiem, jak ja w tym zrobię kawę, ale spróbuję.
Myślałam, że dzisiaj jest zimno i ubrałam się mega ciepło. Coś czuję, że zaraz zdejmę z siebie tą kurtkę, bo jestem już cała spocona. <laughs> Ale to dobrze, będzie się przyjemniej siedziało. Jesteśmy! I miejsce, do którego zmierzamy, jest tam. Ta altanka. That's actually sad, naprawdę. Chciałoby się posiedzieć w przyjemnym miejscu, w otoczeniu lasu, bo to jest tak naprawdę w środku lasu, a wszędzie na ziemi taki syf. Zastanawiam się właśnie, czemu nigdy wcześniej nie wpadłam na to, żeby przyjść tutaj i właśnie zjeść sobie tak na spokojnie, w takim otoczeniu natury. To jest przepiękne miejsce. Dopiero niedawno je zrobili tak naprawdę, ale jest dosłownie no prawie obok mojego domu. Tak właściwie to bloku, to jest właśnie taki minus mieszkania w bloku, że nie ma takiego, wiecie, prywatnego miejsca, żeby wyjść na świeże powietrze. Jedynie balkon, ale balkon to nie jest to samo zdecydowanie. Polecam Wam romantyzować życie, romantyzowanie rzeczy, które są takie, wiecie, no naturalne, które robimy codziennie, czyli no właśnie zjedzenie obiadu na przykład. Nawet teraz jak jest zimno, można się ubrać cieplej, wyjść na dwór i zjeść sobie na dworze. Wystarczy się ubrać ciepło. Ja mogę Wam powiedzieć, że mam tak. Podkoszulek, golfik, taki sweterek, sweter. No i wzięłam jeszcze kurtkę. Wzięłam czapkę, wzięłam też rękawiczki, takie zimowe, po prostu najcieplejsze jakie mam, w razie gdyby naprawdę było zimno, bo tak mi się wydawało, że jest strasznie mroźno. Pieseczek! <laughs> Po prostu tak czuję jesienny vibe. Mam makaron z grzybami. <laughs> Siedzę w lesie. Zrobiłam sobie też kawę. Chciałabym, żeby w tym vlogu była taka główna myśl, czyli bycie wdzięcznym za to, co nas otacza. Ja mam taką tendencję, że bardzo często narzekam. Myślę, że to też widać czasami po moich filmikach, że ja bardzo dużo narzekam. Przyznaję się do tego, taki mam charakter może, nie wiem. Bo to nie tak, że ja nie jestem wdzięczna właśnie za to, co mam i tak dalej. Tylko lubię sobie czasami tak ponarzekać. Co nie zmienia faktu, że przychodzą właśnie takie dni jak ten i czuję się tak ogromnie zainspirowana. Nie wiem do końca, skąd mi się to bierze, ale po prostu czuję tyle pozytywnej energii i chcę po prostu to jak najlepiej wykorzystać i Po prostu takie przesłanie w tym filmie. Cieszmy się z małych rzeczy, cieszmy się z tego, że jest piękna jesień. Można by było narzekać, że jest zimno, że skończyło się lato. Mam nadzieję, że Was choć trochę zainspiruje, żeby właśnie wyjść na świeże powietrze, nawet poczytać sobie książkę na świeżym powietrzu, czy zjeść obiad. Ja nigdy wcześniej nie zrobiłam sobie takiego pikniku. To jest taka randka sama ze sobą tak naprawdę. Można spędzić trochę czasu ze swoimi myślami, zastanowić się. I ja wiem, że ja dzisiaj po tym po prostu niesamowitym przedpołudniu, który spędziłam sobie właśnie tutaj na świeżym powietrzu i w domu tak samo, bo byłam bardzo produktywna, pouczyłam się trochę. Czuję, że będę miała taki boost energii na całą resztę dnia i niesamowicie się cieszę z tego powodu. Czuję się niezręcznie, bo biega sobie tutaj jakiś pan, ale on chyba ma słuchawki, więc raczej mnie nie słyszy. A jeżeli mnie słyszy, to może też się zainspiruje, chociaż on już się zainspirował, on już biega. Dobrze, słuchajcie, korzystam jeszcze z moich ostatnich chwil tutaj, bo niedługo będę się zbierać do domu. O 13 mam wykłady. Chcę przeczytać trochę tej książki. Wzięłam sobie Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Bardzo dużo opinii słyszałam o tej książce, było o niej swego czasu bardzo głośno. Tak ją wzięłam, ale nie wiem, czy w sumie ją teraz przeczytam, bo mam też jeszcze jedną książkę zaczętą, którą bym w sumie chciała skończyć najpierw, ale dzisiaj nie miałam na nią ochoty. Jakie słoneczko! <laughs> Dosłownie za 2 minuty zaczynam wykłady. W ogóle to rozładował mi się na spacerze aparat, bo jak jest zimno, no to aparat trochę szybciej się rozładowuje. Przelałam sobie resztę kawy, która mi została i dodałam tutaj cynamon. Tylko kurczę, on nie chce się za bardzo rozpuścić, w sensie wymieszać dokładnie, <laughs> więc jest taka warstwa cynamonu na wierzchu. Ale tak, zaczynam już za minutę wykłady. Dzisiaj mam wykłady aż do 18, ale mam bardzo dużo energii i w sumie to cieszę się na te wykłady. Póki co te studia bardzo pozytywnie na mnie wpływają, powiem wam.
Za chwilę zaczynam kolejny wykład, ale muszę się Wam pochwalić. Przed chwilą miałam wykład z nauki o komunikowaniu i zapowiedziano nam, że na każdych zajęciach będą 3 osoby, które będą przedstawiać na początku 2 prasówki. No i ktoś musiał się zgłosić jako te pierwsze 3 osoby i zgłosiłam się. Ja sama siebie nie poznaję. Nigdy nie wyrywam się jako pierwsza do tego typu zadań, szczególnie, że no nie czuję się w tym kompletnie jakoś pewnie, ale stwierdziłam, że trzeba sobie stawiać wyzwania w życiu. To chyba kwestia tego mojego dobrego humoru dzisiaj.
Tam było, że jajko dodać, tak?
No, zrobię różnicę, jak będzie jajko.
Masło się rozciera z mąką i później to już się szybko zagniata i już jest koniec, żeby nie międolić go, bo ono się rozrzedza i wtedy traci kruchość.
No dobra.
Moje ciasteczka nie wyszły idealnie, jeśli chodzi o wygląd, bo mój wykrawacz serduszek był jakiś taki dziwny, ale za to smak do misiowych ciasteczek, no jedno z najlepszych ciasteczek, jakie jadłam. Dałam trochę mniej cukru, bo ja nie lubię bardzo słodkich, wyglądają całkiem uroczo. Zrobiłam serduszka właśnie z dżemem i zrobiłam też domki, bo też mi się kojarzyły z jesienią. Nie wiem, czemu domek mi się kojarzy z jesienią, nie mam pojęcia. Może nie wiem, po prostu taki domek na wsi z takimi jesiennymi kolorami. Nie mam pojęcia, naprawdę, nie będę się tłumaczyć, nie wiem, czemu domek mi się skojarzył z jesienią, ale w sumie ze wszystkich wykrawaczy, jakie miałam, to tylko domek i serduszko pasowało, bo reszta jest świąteczna. Stwierdziłam, że bez przesady jeszcze nie będziemy robić świąt w jesień. Jest już w ogóle bardzo późno, bo jest już 9:12. Kończę ten filmik z moimi uroczymi ciasteczkami. Mam nadzieję, że ten vlog się Wam podobał. Jeżeli tak, to będzie mi miło, jak zostawicie łapeczki w górę. I zapraszam Was na mojego Instagrama, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co się u mnie dzieje. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie!